W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Dzisiaj chcemy w sposób szczególny podczas tej Eucharystii wpatrywać się w Maryję, która prowadzi nas do Chrystusa. Maryja jest tą, która trwa razem z apostołami w wieczerniku na modlitwie przed zesłaniem Ducha Świętego, przed podjęciem dzieła ewangelizacji. Także i my chcemy razem z Maryją trwać na modlitwie i prosić, by wstawiała się za nami u swojego Syna i wypraszała łaski potrzebne do podjęcia dzieła, do którego zostaliśmy powołani.
Od niej także przede wszystkim chcemy uczyć się ufności, aby pomimo trudności i niewiadomej, którą niosą dla nas te kolejne dni, zaufać Słowu Pana, które nieustannie wzywa nas do tego, abyśmy szli i głosili, abyśmy jak najowocniej mogli uczestniczyć w tej najświętszej ofierze, uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni.
Mocą swoją obdarz nas, Duchu Święty przyjdź, światło prawdy nas swej, miłości tchnienie daj, przybądź do naszych serc i napełnij je. Uświeć nasz każdy dzień, Tyś naszym Bogiem jest, jesteś naszym światłem, otwierasz oczy nam, Tyś wyzwolicielem, co zrywa pęty zła, Tyś pocieszycielem, ocierasz ból łzę, dajesz moc wytrwania i dar miłości Twej. Mocą swoją obdarz nas, Duchu Święty przyjdź, światło prawdy w nas wlej, miłości tchnienie daj, przybądź do naszych serc i napełnij je. Uświeć nasz każdy dzień, Tyś naszym Bogiem jest, jesteś naszym światłem, otwierasz oczy nam, Tyś wyzwolicielem, co zrywa pęty zła, Tyś pocieszycielem, ocierasz ból łzę, dajesz moc wytrwania i dar miłości Twej.
Myślę, że każdy z Was, przyjeżdżając na ewangelizację Bieszczadów, przyjeżdża z pewnym niepokojem, nawet jeżeli to się dokonuje po raz kolejny w swoim życiu. Może po raz kolejny tu jesteś i po raz kolejny wyjdziesz za kilka dni na zewnątrz, żeby głosić dobrą nowinę, to w sercu pojawia się niepokój, z czym ja tam pójdę, o czym będę mówił, tak naprawdę co Pan Bóg chce powiedzieć przeze mnie. I myślę, że tak już kiedyś bardzo mocno weszliśmy w ten schemat, aby liturgia słowa z dnia towarzyszyła nam w czasie ewangelizacji Bieszczadów, nie tylko w czasie ewangelizacji, ale w życiu człowieka. To chcemy dzisiaj jakby sięgnąć właśnie do tego Słowa Bożego, które Pan daje nam na dzisiaj. I chcemy go odczytać jako to słowo dla mnie, konkretnie dla mnie jako kapłana, dla mnie jako ewangelizatora, jako animatora, jako tego, którego Pan Bóg stawia dzisiaj w Polańczyku, czy jutro postawi w różnych parafiach okolicznych i będziemy dawać świadectwo, czy głosić Słowo Boże. Słyszymy dzisiaj słowa takie.
I wołał jeden przez drugiego: święty, święty, święty jest Pan Bóg zastępów, cała ziemia pełna jest Jego chwały. Od głosu tego, który wołał, zadrgały futryny drzwi, a świątynia napełniła się dymem. I powiedziałem: biada mi, jestem zgubiony, wszak jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach, a oczy moje oglądały Króla, Pana zastępów. Oto Izajasz, który przeżywa swoją wizję, Bóg, który mu się objawia, doświadcza pewnej słabości, doświadcza tego, że jest grzeszny, że jest słaby, że jest mężem o nieczystych wargach i mieszka pośród ludu o nieczystych wargach. Ja myślę, że to doświadczenie Izajasza jest podobnym doświadczeniem do naszego doświadczenia, kiedy przyjeżdżamy tutaj. Wczoraj ustawialiśmy się w kolejkę do spowiedzi świętej i chcieliśmy pojednać się z Panem Bogiem. Dlaczego? Dlatego, że jako ludzie sami nosimy w swoim sercu pewien niepokój i pewną ranę wyrządzoną przez grzech. Sami doświadczamy grzechu, sami przynosimy tutaj ze świata nasze słabości, przynosimy to, co jest trudne, to, co w jakiś sposób nas niepokoi, a nawet nas rani, albo w jakiś sposób nas upokarza. Ten nasz grzech, nasza słabość. I również stajemy z drżącym sercem przed Panem Bogiem, bo mamy być głosicielami, mamy być apostolami. I tak jak prorok Izajasz przeżywa, tak też i my przeżywamy to doświadczenie. I czytamy dalej, że wówczas przyleciał do mnie jeden z serafinów, trzymając w ręce węgiel, który kleszczami wziął z ołtarza, dotknął nim ust moich i rzekł: oto dotknęło to twoich warg, twoja wina jest zmazana, zgładzony twój grzech. I usłyszałem głos Pana: kogo mam posłać, kto by nam poszedł? Odpowiedziałem: oto ja, poślij mnie. Myślę, że w tym słowie jest zawarta głęboka tajemnica. Oto Bóg dotyka warg tego, który ma stać się prorokiem. Oczyszcza jego słowo, oczyszcza to, co ma wyjść z jego słowa, z jego ust. Do tego stopnia, że to, co jest ludzkie, bo słowo i to, co my wypowiadamy, jest ludzkie, my po ludzku mówimy. Często z naszych ust to słowo jest niewłaściwe, które wypływa. Czasami ranimy kogoś tym słowem, ale Bóg oczyszcza, nadaje temu słowu moc, nadaje temu słowu nową rzeczywistość, nową wartość poprzez oczyszczenie.
I stawia pytanie, kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Myślę, że jest to takie retoryczne pytanie. Pytanie, które dzisiaj Bóg stawia również nam. Kogo mam posłać? Do Ustrzyk Górnych, do Wetliny, do Cisnej, do Mroczkowa, do Wołkowyi, do Polańczyka. Kogo mam posłać? Czy ty dzisiaj jesteś w stanie odpowiedzieć, oto ja, poślij mnie? Czy jesteś tutaj w tej świątyni już zdecydowany czy zdecydowana na to, żeby Bóg cię posłał? Że ty chcesz być narzędziem w ręku Pana Boga?
Sługa jestem i do Boga wracam, bo w nim jest mój dom, jak miłości kropla do miłości morza. Sługa jestem i do Boga wracam, bo w nim jest mój dom, jak miłości kropla do miłości morza. Sługa jestem i do Boga wracam, bo w nim jest mój dom, jak miłości kropla do miłości morza. Sługa jestem i do Boga wracam, bo w nim jest mój dom, jak miłości kropla do miłości morza.